Śnieg, śnieg, wszędzie śnieg. Ruszamy z kolejną trasą naturalnych poranków blisko natury. Nadaję do Was z Polany Jakuszyckiej, miejsca, które znane jest jako stolica narciarstwa biegowego, ale jest też wyjątkowe przez swoje położenie.
Halo? Co jest?
Jesteśmy tuż przy polsko-czeskiej granicy, a oznacza to, że kryje się tu wiele niesamowitych i niepowtarzalnych przepisów, które odkryjemy w tym odcinku.
Halo, co? No. <clears throat> Kogo to jest, albo... No. Na razie nie ma <coughs> przypału, zobaczymy później. <coughs> Dobra. <coughs> A co ty robisz? <coughs> Żygałaś? O ja pierdolę. Od czego ty żygałaś? A, dobra, wiem od czego. Ale co? Jak od tego? Ja pierdolę. Ale dałaś czadu. Ale dałaś czadu. No, no tak. Dokładnie. Nie wiem, dwa razy mocniej się to zrobiło i... Powiem ci, dwa razy mocniej się. Nie wiadomo, zobaczymy. Z czego? Kurwa. Jak ty to szłaś do domu? A gdzie ty jesteś? Ty byłaś z rodzicami? No. Słyszę, słyszę. No. A. Ale jak to możliwe, że kurwa, coś do chuja wafla. No nie wiem, nie rozumiem tego w ogóle. <laughs> No. O kurwa, Marek. Gdzie ty teraz jesteś? No. O kurwa, Marek. Dobra, ja kończę, mam live'a. <clears throat> Dobra, siemanka. Ale przypał. O ja pierdolę. Lekki przypał, ale nic się nie dzieje. Spokojnie, wszystko jest chill out. Się jeszcze zobaczy. Siemanka. Dobra, wchodzimy.
Przypał, ale nic się nie dzieje. Spokojnie, wszystko jest chill out.
Dobra. Ty, co jest z tym? Ty, co to jest?
Zobaczę.
Okej. Idziemy do Netheru szukać tego <clears throat> kwarcu i innych dupereli.
Wszystko jest chill out.
Co jest? Ej, kurczę, a ja miałem do Netheru iść, ale poszłem do tego, o matko.
Do Netheru szukać tego kwarcu i innych dupereli.
Dobra, ja zginę na razie, bo... Ale tam dojdę, jak dojdę, to dobrze. O kurwa. O to mi chodzi. Dobra. <clears throat> Jak to można zrobić, jakby było? Dobra. Idziemy do Netheru. Szukać kewy arecy. I tam i idziemy szukać innych rzeczy, dobra? Dobra.
Jak to można zrobić, jakby było?
Dobra. O ja pierdzielę, ale...
Idziemy do Netheru.
Taki przypał.
Kewy arecy. I tam
Dobra, jak tam życie, widzowie? Ej, bo ja... O, tu jest świnia zombie. Świniak zombie. Dlaczego mnie biją? Czy jesteście dobrzy, kurwa, zadowoleni z siebie?
Dobra, jak tam życie, widzowie?
Chciałeś się ze mną bić? To proszę bardzo.
Jest świnia zombie.
O kurde.
Świniak zombie.
No nie pierdolę, że zginę.
Dlaczego mnie biją? Dobrze, zadowoleni z siebie?
To nie ja byłem, jak coś? To nic nie ja zrobiłem.
No kurde.
Chciałeś się ze mną świnia, proszę bardzo.
Auć.
O kur...
Dobra, trzeba iść szukać nederytu. Nederytu idziemy szukać, widzowie. Ja może zjem trochę, bo jestem głodny. Czekaj, bo pamiętam gdzieś tu, nie tu. Idziemy wtedy tu, tędy? Nie pamiętam. Może tędy, może wtedy, nie wiem. Trzeba jeszcze Withera pokonać. Pokonaliśmy jednego, ale trzeba jeszcze jednego. <clears throat> Tytyryt. Kurczę pieczone. Kurwa, jest wszędzie lawa. Kurwa jest. Ty, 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 ty. Ty bedrock tu jest jeszcze, nie? To jeszcze kilka do góry rzeczy. I dobra. Na tym poziomie kopiemy. <coughs> Trzeba szukać nederytu. Ała, ała, kurwa. Ale beka jak cholera. Lekki przypał jest, ale dobra. Dobra, jest git. O, kwarc się przyda. Kurwa. Halo? Co jest? Doszłem, doszłem. Tak, doszłem, a co jest? No. Dobra, dzwoń. Jestem przy telefonie. Dobra. Siema. <clears throat> Dobra.
Lecimy. W każdą stronę troszkę możemy tak, wiesz. No tak, wiesz. A, Michał chyba ten czeka na tego. Dobra, lecimy. Małe. Jest. Perererere. Ktoś to niech dzwoni, Adamek. Ja zawsze odbiorę. Muszę wyżej go. Czekaj, to jest. <clears throat> 16 będziemy kopać. Ładę. Jest. Ładę. Jak się ktoś nudzi, to zapraszam, to zagramy. Mamy już dwa. To ja bym nie doszedł, człowiek. O kurczę, proszę. O, manaki tasa. Kasa. O, mamani kasa. <clears throat> Dobra. Kurde. Pierdzielona. Kwarc się zawsze przyda. Do czegoś zawsze będzie potrzebny kwarc.